Sponsorem kanału jest XTB, polska platforma inwestycyjna o zasięgu globalnym.
Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Adrian Węgierski, MMAPL, a ze mną zwycięzca pierwszego pojedynku na gali The War 4, SHARGI. Ogromne gratulacje.
Dzięki.
Zadowolony z pojedynku?
Muszę to na spokojnie przejrzeć, no ale wygrana to zadowolony. Najbardziej jestem zadowolony dlatego, że wziąłem jednak tą walkę 2 dni przed.
No właśnie.
To takie i takie, trochę obawiałem się, że może te przygotowania dobrze, że troszkę gdzieś tam sobie trenowałem, ale liczy się przygoda, tak? Pierwsze kroki za płoty, jest dobrze.
No właśnie była możliwość przygotowania planu na ten pojedynek, czy po prostu wszedłeś na żywioł i stwierdziłeś...
Wiesz co, był plan na początku, żeby trzymać na dystans. Myślałem, że jak co przygotowania jego co w stosunku co do Rosso, tak, Rosso miał?
Rosa, tak, Rosa.
Rosa, no to tam, że niby dobrze jakiś tam kickbokserzy, a to myślałem, że przez te miesiące trochę będzie tak bardziej, pójdzie to technicznie, gdzie tak naprawdę nic o nim nie wiedziałem. To tylko widziałem, jak był wtedy walka ze Staroko, nie? No to wiadomo, że tak mówiłem wcześniej, że wjeżdżał jak dzik w szyszki, że trochę głowa w dół i leciały cepy. Tak. To jedyny plan był tylko taki, żeby tam trochę na dystans go brać, tu odsuwać się, uciekać, trochę pogonić, ale wiadomo, nie wyszło. Nigdy te plany nie wyszło. No niestety my troszkę jesteśmy jak bardziej z tego świata, że jednak idzie to na żywioł i zobaczymy, jak będzie. Może kolejne walki, albo zależy też od przeciwnika, nie? Jak przeciwnik jest bardziej techniczny, to gdzieś tam po części da się jeszcze ustawić, ale niestety jak idzie, to jest jak jest.
Zaskoczony byłeś, że twój przeciwnik wstawał kilkukrotnie, bo w zasadzie po tej pierwszej reakcji na, myślałem, że złamaną rękę, ale ostatecznie chyba nie, no w zasadzie powinno być po walce, a on cały czas walczył.
Tak, walczył, zaskoczony nie byłem, bo chyba z drugiej strony jakby było, to było to samo. No niestety jest to chłopak charakterny, każdy jednak ze środowiska kibicowskiego czy coś jest charakterny. Nawet są ludzie, którzy nie są zawodowymi wojownikami i też, kurde, są charakterni. No nie ma się, to zależy od człowieka, ma się to tutaj, nie? No więc nie byłem zszokowany, wychodził, szacunek dla niego. Ja się cieszę, że dostałem, kurde, szansę, więc wyszedłem.
Ponoć dużo zawodników wchodząc do klatki mówi, że nic nie słyszy, że jest totalnie odcięty, no ale ty swoich kibiców nie mogłeś nie słyszeć, bo cała hala była wypełniona twoimi kibicami.
Tak, tak. Była wypełniona moimi kibicami, ich słyszałem, cieszę się bardzo z tego.
Szacunek dla nich, pozdrawiam was. Pozdrawiam, o oczywiście chciałem pozdrowić moją kochaną żonę, pozdrawiam i moje kochane dwie córeczki, Julę i Oliwię.
Zobaczymy cię jeszcze na kolejnej gali The War.
Mam nadzieję, bo w sumie obiecałem dać rewanż. Ja może jeszcze bardziej się przygotuję do tego, wreszcie będę miał konkretne przygotowanie i mam nadzieję, że dojdzie do tego rewanżu. Szachta, tak jak obiecałem, daję ci rewanż.
I my też mamy taką nadzieję. Gratuluję.
Dziękuję.
Odpoczywaj i świętuj.
Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.